Zaczynamy od dobrej informacji dla stoczniowców i dla Polski. Firma United International Trust kupi większość majątku Stoczni Gdynia. Jak powiedział przed chwilą minister skarbu Aleksander Grad, oznacza to, że produkcja statków będzie w stoczni kontynuowana.
W dniu dzisiejszym o godzinie 16 zakończył się przetarg na aktywa Stoczni Gdynia i chcę Państwu powiedzieć, że jeden inwestor zakupił kluczowe aktywa niezbędne do produkcji stoczniowej i potwierdził, że wyraził wolę i gotowość produkcji statków i kontynuowania produkcji stoczniowej w Stoczni Gdynia.
Te dobre wiadomości są komentowane przez stoczniowców. Przenosimy się do Stoczni Gdynia. Tam jest nasza reporterka Małgorzata Rakowiec. Małgosiu, witam cię. Powiedz, jak ta dzisiejsza decyzja przyjmowana jest w Gdyni i co wiadomo na temat inwestora?
W tej sytuacji, w jakiej znalazła się Stocznia Gdynia, każda informacja, która mówi o tym, że będą tutaj produkowane statki, jest informacją dobrą. Ze mną Dariusz Adamski z Solidarności Stoczni Gdynia. Panie przewodniczący, majątek prawdopodobnie uratowany, no ale pytanie, co z ludźmi, bo ci ludzie do końca maja stracą pracę.
Tak, no informacja dobra, szkoda, że w takich okolicznościach ludzie tracą pracę i dziś trzeba zadbać, co będziemy robić i co będzie robił nowy nabywca, jakie ma plany, jak one będą wyglądały, co będziemy budować, żeby ta przerwa produkcyjna trwała jak najkrócej, żeby nam się ludzie, fachowcy nie rozpieszli.
Co się kryje pod nazwą tego funduszu, który jest zwycięzcą licytacji? Wie pan?
No, minister Grad też nie określił, nie mamy oficjalnych informacji. Mówi się, że to jest znaczy Katar, że to jest pomysł na produkcję gazowców. No daj Boże, żeby te informacje się potwierdziły i żeby to był plan strategiczny na wiele, wiele lat normalnie funkcjonujących stoczni. Pod warunkiem oczywiście, że będą tu ludzie, bo kapitał i majątek jest warty zero bez ludzi.
To dobra informacja, no ale też w Stoczni Gdynia jest, Stocznia Gdynia już w swojej historii budowała gazowce, bo właśnie ten nowy inwestor, jeśli jest to ten inwestor z Kataru, miałby tu w Gdyni budować właśnie tego typu statki.
Rozmawiała Małgorzata Rakowiec. Małgosiu, dziękuję bardzo. A ze Stoczni Gdynia teraz o Stoczni Gdańsk. W poniedziałek w Gdańsku właśnie odbędzie się zapowiadana debata premiera Donalda Tuska ze stoczniowcami. Premier podkreśla, że przyjął wszystkie warunki stoczniowców, jest otwarty na dowolną formułę debaty.
Plac pod pomnikiem poległych stoczniowców. Zapowiadana na 4 czerwca demonstracja przewróciła do góry nogami plany rocznicowej uroczystości, ale doprowadziła też do wydarzenia bez precedensu.
Ja umówiłem się ze związkowcami ze stoczni, żeby w rozmowie w cztery oczy i to przy kamerach wytłumaczyć sobie tak uczciwie do bólu po męsku, o co chodzi w tym napięciu.
Debaty premiera Donalda Tuska ze stoczniowcami jeszcze nie było, teraz będzie.
Bo ja ustalałem z kolegami, jaki zakres mogę mówić, żeby mówić w ich imieniu, bo Jeśli będę się wypowiadał, to nie będę się wypowiadał tylko w swoim imieniu, ale będę się wypowiadał w imieniu stoczniowców.
Oczekiwania stoczniowców są jasne, scenariusz jeszcze nieznany. W debacie uczestniczyć będą wszystkie media, ale zorganizuje ją Telewizja Polska.
Jesteśmy przygotowani do transmisji debaty, mamy wszystkie środki techniczne, także profesjonalny zespół. Oczywiście udostępnimy także sygnał innym nadawcom.
Stoczniowcy do debaty w specjalny sposób przygotowywać się nie zamierzają, ale swoich racji mają zamiar bronić.
Niczego nie chcemy narzucać premierowi. Jeżeli chce wziąć redaktora, który będzie nie dopuszczał mnie do głosu, też to przyjmuję do wiadomości. Tyle, że będę miał przy sobie stoper, żeby później powiedzieć mu, miałem szansę 30 sekund na rozmowę.
Debata ma dotyczyć nie tylko Stoczni Gdańsk, ale całego przemysłu stoczniowego. A ten w poniedziałek paradoksalnie może znaleźć się w lepszej sytuacji. Do poniedziałku poznamy bowiem nowych właścicieli stoczni w Gdyni i Szczecinie.
Jutro o północy w Sopocie rozpocznie się cisza wyborcza przed niedzielnym referendum w sprawie odwołania.